Rozwiążmy teraz następujące nierówności. No jeżeli chodzi o nierówność w podpunkcie A, to zaczniemy od tego, że minus siedem przeniesiemy na stronę prawą. Czyli mamy minus trzy iks jest mniejsze od dwa dodać siedem. Czyli minus trzy iks jest mniejsze od dziewięciu. No i teraz uwaga, obie strony dzielimy przez liczbę przy x, czyli przez minus trzy. I jeżeli dzielimy sobie nierówność, czy mnożymy także, przez liczbę ujemną, to ten znak należy odwrócić. Czyli jeżeli mamy mniejsze, to znaczy, że pojawi nam się znak większości. No i tu mamy x, a dziewięć podzielić przez minus trzy to będzie minus trzy. No i teraz to, co otrzymaliśmy, musimy zaznaczyć na osi liczbowej. Czyli rysujemy sobie oś, zaznaczamy minus trzy, kółeczko będzie otwarte, no i liczby większe będą po stronie prawej, no i to będzie nasze rozwiązanie. Spróbujmy teraz zrobić podpunkt B, czyli co musimy najpierw zrobić? No musimy tą jedynkę przenieść na prawą stronę, czyli mamy minus dwie trzecie x, będzie to mniejsze bądź równe pięć odjąć jeden. Czyli minus dwie trzecie x będą mniejsze bądź równe pięć odjąć jeden to cztery. No i następnie obie strony dzielimy przez minus dwie trzecie. Czyli po tej stronie będzie x, dzielimy przez liczbę ujemną, czyli nie będzie znak mniejszy bądź równy, a większy bądź równy. No i tak, czwórka to cztery pierwsze. Jeżeli dzielimy, to mnożymy przez odwrotność, czyli przez minus trzy drugie. Skracamy, jeżeli można, czyli czwórkę i dwójkę przez dwa. No i teraz liczymy. Liczba dodatnia razy liczba ujemna da nam wynik na minusie. dwa razy trzy to będzie sześć, czyli mamy minus szóstkę. No i teraz co robimy? Zaznaczamy minus sześć. Kółeczko będzie zamalowane, bo mamy większy bądź równy. Przedział będzie skierowany w stronę prawą, bo mamy mieć liczby większe. No i to będzie nasze rozwiązanie. Tak szybko przypomnę, że gdy mamy znak większy bądź równy, bądź mniejszy bądź równy, kółeczko jest zamalowane i wtedy liczba należy do naszego przedziału. Jeżeli mamy znak tylko większości albo tylko mniejszości, tak jak tutaj, to na ośce pokażemy to kółeczkiem otwartym i to oznacza, że liczba na przykład minus trzy nie należy do zbioru rozwiązań naszej nierówności. No i spójrzmy dalej.
Tutaj nam się pojawia taka może minimalna dodatkowa trudność, bo pojawia nam się nawias. No to dlaczego ten nawias się tutaj pojawił? Trzeba się zastanowić. Zobaczcie, między nawiasem, czy przed nawiasem, o tak powiedzmy, przed nawiasem znajduje się trójka, a pomiędzy tą trójką a nawiasem mamy znak mnożenia. Tego znaku po prostu zwyczajowo się nie zapisuje, czyli jeżeli mamy jakąś liczbę przed nawiasem, to wszystkie wyrazy, które są w nawiasie, przez tą liczbę mnożymy. Czyli trzy razy x to trzy x, ten minus tyczy się jedynki, czyli trzy razy minus jeden to będzie minus trzy, no i prawą stronę należy przepisać. No i jeżeli dojdziecie do tego miejsca, to już w sumie nie powinno być problemów. Przenosimy wyrazy na odpowiednie strony. Czyli tak, trzy x nam zostaje, tego x przenosimy, czyli mamy minus x większe bądź równe pięć dodać trzy. trzy odjąć jeden to będzie dwa, czyli mamy dwa x. Pamiętajcie, że tutaj jedynkę zawsze możecie sobie dopisać, żeby było Wam prościej. No i to będzie większe bądź równe pięć plus trzy, czyli osiem. Dzielimy przez dwa, czyli cofnijmy się do góry. Zobaczcie. Tutaj dzieliliśmy przez liczbę ujemną, czyli znak odwracaliśmy, a jeżeli dzielimy przez liczbę dodatnią, no bo dwójka jest dodatnia, to tego znaku nie zmieniamy. Czyli mamy dokładnie to samo, czyli x będzie większy bądź równy osiem na dwa to cztery. Zaznaczamy, czyli narysujemy sobie ośkę, zaznaczymy czwórkę. Kółeczko musi być zamalowane, no bo czwórka także będzie należało do, należała do zbioru naszych rozwiązań. No i liczby większe będą po stronie prawej, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No dobra, popatrzmy na podpunkt D. W sumie, jeżeli tak spojrzycie, to jest on bardzo podobny do tego podpunktu C. Czyli od czego musimy zacząć? Ponieważ przed nawiasem mamy dwójkę, to oznacza, że wszystkie te wyrazy z nawiasu mnożymy przez dwa. Czyli dwa razy x to będzie dwa x, dwa razy jedna czwarta to będą dwie czwarte i oczywiście wynik będzie dodatni, tak? Tu no, napiszemy plusik, bo liczba dodatnia razy liczba dodatnia da nam wynik na plusie. Jeszcze może Wam pokażę dwa razy jedna czwarta, bo dwójka to będą dwie pierwsze, razy jedna czwarta, czyli dwa razy jeden to dwa, jeden razy cztery to będzie cztery, czyli mamy dwie czwarte. Oczywiście moglibyśmy to sobie skrócić, może nawet byłoby łatwiej, no bo jeżeli skrócimy przez dwa, to otrzymamy tutaj jedną drugą. I może już w tej postaci to sobie zapiszmy, tak? Poczekajcie, te dwie czwarte zmażę, żeby było troszkę szybciej i napiszmy jedną drugą, tak? dwa razy jedna czwarta to dwie czwarte, czyli jedna druga. Jest to większe od jedna druga x plus cztery. No i przenosimy. dwa x odjąć jedna druga x będzie to większe od cztery odjąć jedna druga. dwa odjąć jedna druga to będzie jedna cała i jedna druga x. cztery odjąć jedna druga to trzy całe i jedna druga. Najpierw zamienię sobie może te liczby, czy te ułamki na liczby niewłaściwe, czyli jeden razy dwa to dwa plus jeden trzy, a to mamy trzy razy dwa to sześć plus jeden siedem. No i wykonamy dzielenie przez trzy drugie, czyli jeżeli dzielimy, to mnożymy przez odwrotność. Liczba jest dodatnia, czyli tego znaku widzicie nie zmieniałam. No a tutaj możemy zapisać, że mamy siedem drugich razy dwie trzecie. Patrzymy, czy coś nam się skróci, no dwójki przez dwa, czyli mamy siedem trzecich, czyli dwie całe i jedną trzecią. No i to jeszcze należy zaznaczyć na osi, czyli mamy tak, dwie całe i jedną trzecią, kółeczko otwarte, no i liczby większe są po stronie prawej i to będzie nasz przedział. Spójrzmy jeszcze na dwa ostatnie ćwiczenia. Tutaj pojawiły nam się mianowniki, czyli co należy zrobić? No najpierw kombinujemy sobie w ten sposób. O, tutaj może kawałek wyżej podjedźmy. Mamy w mianownikach dwójkę i trójkę, czyli gdybyśmy mieli jedną drugą i jedną trzecią, to co byłoby wspólnym mianownikiem dla tych dwóch liczb? No, wspólnym mianownikiem byłaby szóstka, czyli to oznacza, że obie strony tej nierówności mnożymy sobie właśnie przez sześć. No i teraz musimy pomnożyć każdy wyraz w tej nierówności, czyli to jest wyraz pierwszy, to jest wyraz drugi. sześć oczywiście możemy zapisać jako sześć pierwszych, no i tak zrobię w przypadku tych dwóch ułamków. No czyli najpierw zapiszmy, że mamy tak sześć pierwszych Razy nasz pierwszy ułamek, czyli x minus trzy przez dwa, mnożymy przez sześć, czyli szóstka jest liczbą dodatnią, czyli tego znaku nie zmieniamy. Kolejny wyraz, czyli mnożymy przez sześć pierwszych razy x plus dwa podzielić przez trzy. No i teraz musimy to sobie skrócić. sześć i dwa przez dwa, czyli tu mamy jeden, tu mamy trójkę. No i uwaga, tu nam zostanie trzy razy x minus trzy. Ale nie możecie tego zapisać w takiej postaci, no bo to by oznaczało, że przez tą trójkę mnożycie tylko x, a należy przez tą trójkę pomnożyć cały licznik tego ułamka, czyli to oznacza, że to musicie zapisać sobie w nawiasie i to jest bardzo ważne, o tym musicie pamiętać. Jest to mniejsze od, tu też możemy to sobie skrócić przez trzy, czyli mamy jeden oraz dwa. Czyli teraz tak, dwa razy cały nasz licznik, czyli zapiszmy to sobie w nawiasie. No i jak już jesteśmy w tym miejscu, no to zobaczcie, to jest właściwie ta sytuacja, od której zaczynaliśmy podpunkt poprzedni, tak? Podpunkt D czy podpunkt C. Czyli co musicie zrobić? No musicie cały nawias pomnożyć sobie przez trzy, no a ten nawias będziemy mnożyli przez dwa, czyli przez te liczby, które znajdują się przed nawiasami. Czyli trzy razy x to trzy x, trzy razy minus trzy to minus dziewięć, dwa razy x to dwa x, dwa razy dwa to będzie cztery. No i teraz przenieśmy sobie dwa x na stronę lewą, czyli mamy trzy x, odjąć dwa x, minus dziewięć przeniesiemy na stronę prawą, czyli mamy cztery dodać dziewięć. Czyli tutaj mamy x, cztery plus dziewięć to trzynaście. No i musimy to sobie zaznaczyć na osi liczbowej, czyli mamy tak trzynaście, kółeczko będzie otwarte, bo mamy liczby mniejsze. No i przedział jest skierowany w stronę lewą. No i spójrzmy teraz na podpunkt F, czyli postępujemy bardzo podobnie jak tutaj, czyli mamy piątkę oraz dwójkę. Czyli gdybyście mieli jedną piątą i jedną drugą, to co byłoby wspólnym mianownikiem? Wspólnym mianownikiem byłaby dziesiątka, czyli to oznacza, że obie strony tej nierówności mnożymy przez dziesięć. No i ponieważ dziesięć jest dodatnie, to nie będziemy odwracali tego znaku. Czyli zapiszmy, zamiast dziesięciu, ja sobie to zapiszę w takiej postaci jako dziesięć pierwszych razy ten nasz ułamek, czyli dwa odjąć x przez pięć, jest to mniejsze bądź równe dziesięć pierwszych razy x plus jeden przez dwa. Następnie skracamy przez pięć tutaj, czyli mamy jedynkę oraz dwójkę, czyli mamy dwa razy nawias, licznik przepiszmy. Będzie to mniejsze bądź równe, tu też można skrócić przez dwa tym razem, czyli mamy pięć razy x plus jeden, no i pamiętajcie o nawiasie. Wykonujemy mnożenie, czyli dwa razy dwa to cztery, dwa razy minus x to minus dwa x, pięć razy x to pięć x, a pięć razy jeden to jest pięć. Przenosimy wyrazy, czyli mamy minus dwa x odjąć pięć x. Jest to mniejsze bądź równe pięć odjąć cztery. Redukujemy. Minus dwa odjąć pięć to minus siedem. pięć odjąć, y, odjąć cztery to jeden. No i teraz uwaga, dzielimy tym razem przez liczbę ujemną, ponieważ dzielimy przez minus siedem. Czyli ten znak odwracamy. No i mamy, że x będzie większy bądź równy minus jedna siódma. Liczba dodatnia przez liczbę ujemną da wynik ujemny. No i mamy jeden przez siedem, czyli zapisujemy to sobie w takiej kolejności, tak? Jedynka, kreska, siódemka, tak jak zapisałam tutaj. No i jeszcze na osi to trzeba sobie zaznaczyć, czyli mamy minus jedną siódmą, kółeczko zamalowane, no i liczby większe bądź równe są po stronie prawej. No i to będzie nasze rozwiązanie.